No ta. Nie, to jest...
Stało się po pierwsze to, że nareszcie się postarałem i no, przeszedłem Minecrafta no, o wiele szybciej niż się spodziewałem, nawet ja sam byłem zdziwiony i to bardzo, aczkolwiek, no bo dlatego, że ja w sumie okej, trenowałem łóżka, okej, trenowałem gigabas, więc mamy sądza, Zebo, ty przecież nie dasz rady, ale nie wiedzą, że ja grałem na hardkorach tak długo, że ja po prostu mam duże doświadczenie i potrafię naprawdę, o tutaj Village Seeda chciałem jak zawsze, bo ja nie gram innych niż Village Seedów i na tym ranie pokażę wam, dlaczego tylko Village Seedy się gra, nie?
O, fajny bitrate na tym, w tym seedzie jest.
No, spawnie się, oczywiście Village Seed, tam widzę, że jest po lewej portal,
Daj mi tego, daj, czekaj, sobie sam sobie sprawdzę tego seeda.
Te off-streamowe robienie
portal jest po lewej, więc spoko,
Czekaj.
speedrunów samo w sobie jest stinky cheese, bo możesz seeda robić kilka razy.
tutaj mamy village, do tego domku wchodzę, a jestem debilem i nie widziałem, że nie ma tych
No, fakty.
Tak.
łóżek, ale wziąłem sobie przynajmniej
Nikt ci nie udowodni tego.
To prawda.
jedzonko jakiekolwiek.
Czekaj, ja sprawdzę tego seeda.
Tutaj sobie poszedłem, no łóżka chyba zbierałem z tego co pamiętam, same łóżka były zbierane, aczkolwiek i tak tyle łóżek teraz nie zebrałem, z tego co pamiętam, i potem miałem panikę, ale w sumie to stworzyłem, więc pół biedy.
Czy to w ogóle się respi w tym miejscu. Jezus, on dał taki bitrate tam, że nie widać, że robi seeda. Nie wiem, jaki to jest seed, nie da rady wyczytać tego.
No tak.
No tutaj łapką jak debil oczywiście zbieram, no ale cóż.
Zobaczcie sobie. No to już przekreśla to.
Dlatego mówiłem, to nie jest perfekcyjny run, ale i tak jest dobrze, naprawdę. Jestem dumny z tego, ale po prostu nie czuję się taki stabilny, jeżeli chodzi o tego runa, bo wiem, że ktoś na pewno to przebije, bo tyle i standardowo jak debil wygłupiałem się, bo szczerze nie wierzyłem w tego runa.
Daj moment na seeda, daj moment na seeda.
Aha, Miki kolejną fortecą.
<laughs> Już byłem to, widziałem, że mam 3 łóżka, więc potrzebowałem więcej.
Także.
No tutaj mamy oczywiście bucketa.
Triple Trump.
Ej, naprawdę villagery są tak piękne, bo dają ci tyle żelaza. Niby shipwrecki są spoko, ale jednak villagery są bardziej settem. Super water skilla zrobiłem, a mogłem zejść jak człowiek, no mniejsza. Ale trzeba się popisać, tak? Jakby nie wyszło, to bym był smutny. <laughs> Żelazo to miałem w ciul. Jestem takim idiotą, że nie poszedłem pierw w ogóle do portalu. No ale mniejsza, może przy tym czas zaoszczędziłem, nie wiem, nie mam pojęcia. To by automat musiał obejrzeć i ten, zrecenzować, bo ja wiem, że on recenzuje runy i mówi, co się źle zrobiło i co nie, bo ja nie, jakby nie rozumiem do końca swoich też błędów czasem, ale to wiadomo, no tutaj gravelek szybko i patrzcie, pierwsze co od razu flint, tu się zaczyna mój fart, to jest początek tylko mojego fartu.
No ja nie jestem w stanie skopiować tego seeda. Nie przepiszesz tego.
No oczywiście ten portal nie jest do skończenia, więc sobie zrobię osobny portalek. Osobny portal giga łatwo się robi, jeżeli chodzi właśnie o to. Już się nauczyłem do perfekcji. <laughs> Już nie jestem takim debilem jak kiedyś. Ogólnie wydaje mi się, że będę trenował, żeby pobić ten czas 15 minut.
Są cięcia.
Wydaje mi się, że jest do zrobienia, bo jak już mówiłem, obawiam
Są cięcia?
Tak.
się, że ktoś mi to pobije
Są, było przed
A, no to
na
chwilą.
już.
łatwiźnie, więc nie ma co zwlekać, nie
Znaczy, daj
No,
ma co marnować
moment na seedzie.
timer leci tak samo.
czasu.
Daj moment na seedzie.
No i lepiej też sobie dalej grać, nie? A nie stanąć na laurach, że tak to się mówi. No tam była twierdza, ale wiadomo, do twierdzy się na początku nie idzie.
Dopóki Zebo nie wrzuci surówki, może i to jest fake.
No i popatrz na seeda, to nie jesteś w stanie go sprawdzić.
Nienawidzę do twierdzy jako pierwsze chodzić, bo muszę mieć fire resistkę albo przynajmniej tarczę.
Ja chciałem sprawdzić, czy się mieści w tym miejscu, a bitrate 2.0 jest na tym.
Inaczej nie potrafię grać, naprawdę. Jeżeli nie mam tarczy, a nie mam fire resistki, to ja nie gram po prostu, bo mnie blaze zabijają. Nie potrafię grać. <laughs> Nie wiem, z czego to się spowodowało jakby. No tu wychodzę do góry, żeby zobaczyć trochę więcej, może Bastion jest tutaj niedaleko gdzieś.
Złota nie zbieram, bo mam na sobie złotko. Tam widziałem, że jest spawner blazów, nie wiem, czy tam widzieliście. Tutaj sobie idę.
Czemu słyszę podwójnie? A.
Ładnie. Szukam, szukam bastionu. I tutaj pamiętam, że jakoś...
Przecież to nawet słychać, że on tam dogrywał głos później.
O, właśnie tutaj. Byłem tak zaskoczony, patrzę, kuźwa bastion! <laughs> I to, co najlepsze, chyba jeden z moich ulubionych bastionów, bo nad tym bastionem chyba najbardziej
No ale tak jest za każdym razem przecież.
Bo jak masz na live, to przecież nie dogrywasz później głosu.
trenowałem, bo tutaj oglądałem Automata też tak samo, bo on robi taki mega super path, jeżeli chodzi o, no tutaj typowo łódeczka w dół, żeby szybciej zrobiło.
No tak, ale on to w streamie nagrał, patrz.
I patrzcie na to, jakim ja jestem bogiem. Oczywiście bardzo dziękuję Automatowi za to, że w ogóle nauczył mnie tego, pod takim względem, że oglądałem sobie jego filmiki, jego streamy.
Oho.
Patrzcie to, tutaj niszczycie skrzynkę, wszystkie pigliny do was idą, nie?
Tego całego mimiki uczył.
Tutaj ich blokujecie, żeby was nie zabili od razu. Żeby się nazbierali, idziesz sobie tutaj, tutaj oczywiście jest złoto przy tej skrzynce, ale to jest typowe. Otwierasz skrzynkę, żeby jeszcze więcej piglinów zeszło.
Cięcie! <laughs>
Cięcie.
Kopiesz się do złota oczywiście.
A ta ci tak samo, czy się chcieć w czasie?
Tutaj trzeba dziurkę też zrobić. O, teraz właśnie robię tą dziurkę.
Sprawdź to, czy taki fail jest.
Na dwie kratki, żeby dalej spadły. Tutaj widzę, że jest złoto, więc pyk, zrobiłem sobie miejsce. Rozkopałem jeszcze więcej złota, żeby wbiły. I patrzcie to, ile tych piglinów tam jest. To spowodowało, że normalnie ten run był piękny. I to, co, ten path, który tutaj zrobiłem dzięki automatowi, który się nauczyłem, bardzo, bardzo go polecam. Tutaj patrzcie to.
No to już tutaj niezaliczony automat coaching. <laughs>
No,
Przecież automat
Ej, nie wiem, czy do tego doszliście, bo miałem
tak szybko piglinów to chyba nikt jeszcze nie
wszystkich coachuje.
zmutowane, ale możecie sprawdzić, jaką ma kartę na F3 i na poprzednich odcinkach, jaką ma kartę na F3.
farmił. Ja mam głośno ten, słuchawki. Strzela. Tutaj staram się, żeby jeszcze jeden zeszedł, bo widziałem, że tam są, chyba nawet dwa były.
Ale detektyw.
Nie, ja nie wątpię, że on tego nie zrobił, tylko nie widać seeda.
Nie, jeden był chyba. O, i tam słyszę, że ktoś jeszcze jest, ale nie byłem pewien kto, żeby mi nie spadli na mordę.
Automat jest pocięty.
Tutaj z tego co pamiętam, próbowałem jeszcze zrobić jedną taktykę, czyli na gravla.
Ale i może w ogóle automat mu zagrał.
No i zrobiłem ją, tylko jak cymbał.
Zalogował się na konto.
<laughs> No, tutaj sobie zbieram standardowo itemki.
Jestem pewien.
No i patrzcie na to.
Tutaj Lisu dobrze to popatrzył.
Ej, ale bez kitu, to może...
Dopóki nie będzie.
Ej, ale to szczerze, nie, to by nie było głupie, gdyby właśnie się okazało, że automat po prostu sobie skina założył i zagrał rana za niego.
Ale no nie,
Nie, na jego konto się zalogował.
Nie, bo jest nick.
to
Aha, no to...
Prędzej.
jest Projekt 150, no w sensie dopóki nie podeślę nagrania, gdzie nie ma wyciętego nic, gdzie jest sama surówka, jak to robi, ja bym tego nie zaliczył, no sorry, zebo.
Co zbierać za dużo łóżek też, skoro można wełnę na lajcie, nie?
No Seeda nie widać. Najważniejszej rzeczy, która
Ale ten
Fajnie jest mieć tą podstawę, o
jest ten.
seed nie jest dobry przecież nawet.
tutaj jak... Tutaj już się poczułem za bardzo, o!
No tak, no
O, zobacz.
<laughs> Dwa serca!
ale chyba powinno widać, jak generuje Seeda.
Dwa serca mi zostały, tutaj miałem już troszeczkę farta, że dwa serca.
Ale
<laughs> To wyglądało jak Zebo teraz.
I tutaj twierdzę mam zaraz obok bastionu, na szczęście.
actually powiem jedno.
Oczywiście idę sobie do twierdzy i zbieram sobie, no klocków nigdy za wiele, tak?
Wracam do Village Seedów niż te shipwrecki.
No mam dużo perełek, więc mogę sobie poświrować troszeczkę, tylko też to HP, nie patrzyłem zbytnio na to HP.
No ja teraz sam miałem PB, to na village. To sobie teraz miałem PB Pace'a.
I tutaj z trzema sercami idę już na blazy. Znając moją przeszłość, O, patrzcie, jeden blaze, jedna pałka, która tak rzuciłem w ogóle perłę jak debil, no.
O, perły przez przypadek użył.
I już byłem podekscytowany, bo się cieszę, wow, super, ale jestem fajny, poniżej 10 minuty w końcu wyjdę. No i wyszedłem w końcu, bo wychodzenie z Netheru samo w sobie nie jest trudne, wystarczy trzymać się regułki, że 150 na 150 się wychodzi.
A jaką ty, czym ty mówiłeś, Lisu, że na co trzeba popatrzeć?
To nie jest nic trudnego.
Lisu?
O, tutaj się zrespiły dwa serca miałem, patrzcie. W ogóle nie zwracam uwagę na serca. To kiedyś mnie na pewno spierniczy mi rana. O, druga pałka, patrzcie. Trzeci.
Lisu.
Nie patrzcie na moje HP, nic. Patrzcie, trzeci. Trzecia pałka. Czwarty, czwarty pałka.
W momencie, gdy klika F3,
Piąta pałka wyskoczyła z niego. O, tutaj prawie umarłem
No.
w prawym górnym rogu widać jego kartę graficzną.
ponownie. Tutaj Fireska nie chciałem, żeby mi się skończyła.
A jaka jest tam?
Panikowałem tutaj totalnie, jak widzicie.
Nie wiem. Ktoś napisał, że 1060 coś tam.
Trzęsie mi się ręka jak jakąś... No kolejna pałka!
I w
Dobra, sprawdźmy
Dziewięć, patrzcie.
poprzednich odcinkach można
automata.
I kolejna pałka, z każdego blaze'a wyleciała mi jedna pałka.
zobaczyć, jaką ma, o ile pokazywał w F3 kiedykolwiek.
No nie mówcie, że to nie jest fart życia, po prostu kolejna pałka.
No wow!
9 blazów, 9 pałek, no kurde.
Z każdego Blaze'a?
<laughs> O to mi chodziło, tutaj trzeba mieć wiele szczęścia.
Co?
Tam sobie szukałem miejsca, żeby 150 na 150 oczywiście
Nie no, to jest lucky, ale ja dalej uważam, że
A
wyjść.
dopóki to nie
Nie
ile jest procent
będzie...
chciałem, żeby mnie zabił świnia, bo
na drop?
Nie wiem.
widziałem, że już prawie poniżej 10 minuty.
Automat jest na czacie, to automat możesz napisać, jak wiesz, to jest procent szans na pałkę.
To jest taki czas idealny w sumie, tak 10, 11 minuta jak wychodzisz z netheru, to jest super. No tam się tepałem, żeby 150 na 150 oczywiście zrobić. To jest typowe, to jest jakby podstawa, jeżeli chodzi o blind travel tak zwany.
On na pewno nie ma GTX 1060 i Ryzena 2700X.
Tutaj widziałem, że muszę iść, bo w lawie nie zrobię. Wszedłem na tego Soul Sanda.
AMD
To jest komputer
No,
Ryzen,
automata.
obsydianu też miałem dużo.
CPU.
To jest automata.
Naprawdę te pigliny, te trade'y, te blazy,
Już daję wam screena z automata gierki.
Co ty gadasz?
wszystko było
Tak.
Nie mów, że to jest komp
idealne w tym runie. No może nie
Masz.
automata.
wszystko, nie był to
Ja!
No i exposed!
najgorszy seed, ale nie wszystkie. Na pewno ludzie
Trzymam.
Masz, to jest z automata, Nexe ci wysłałem na privie.
ogarną lepszy czas, to wam gwarantuję po prostu.
I też daj.
Exposed!
Daję na ten.
Nie.
No i co? No i beka.
No tutaj w ogóle myślałem, że w cave'ie się zrespiłem, patrzę, a kurde, ja tutaj jestem
No i pranku!
Daję wam na ciemne gity.
w górze. Taki śmieszny spawn troszeczkę. No to wiadomo, robię
Na laptopie
Ale pranka Zebo zrobił, ja
sobie
ZBG.
najlepszy prank, jaki w życiu widziałem, pokrzam.
żeby mieć łóżka, bo ja trenowałem i to jest tak, przy treningu ja potrafię zrobić na 4
Automat, ale powiedz jedno.
Macie na ściemne gitach.
Przyznaj się, Zebo pisał do ciebie, ej, ale jak już grasz, to weź rób jakieś pepegi średnio raz co 2 minuty, żeby nie było, że to ja, że to ty, co nie? 100% tak było.
miarę. No i tutaj jak łóżka szukałem pół minuty, kolejna pół minuty stracone, gratuluję
Nie wiem, kto ci
Spalił tego pranka, debil jakiś głupi.
Zebo, bardzo to łóżko zmieniło ci normalnie życie. Bo po co?
O, jest Zebo.
Zebo, ale mogę być z tobą szczery?
My na to wpadliśmy teraz przed chwilą.
No.
To nawet nie jest kwestia tego, że to prank czy nie, tylko to jest słaby prank, w sensie naprawdę w porównaniu.
Był piękny.
Nie no, ale szczerze to się
To do Nexe?
No dobra, ty miałeś łatwiej.
udało. Mi dzisiaj cały dzień spamowali o tym, że o, Zebo 15 minut, o!
Zebuś, przepraszam, ale w porównaniu do mnie to Marcinem Dubielem ty ch**em jesteś.
No dobra, bo ty miałeś lepszą okazję, bo wystarczyło set seeda, no.
Prawie spadłem i bym się zabił ponownie. Już masz 3 prawie śmierci podczas tego runa, ale to typowe jak dla Zeba. No tutaj złapcie się za oczy.
Znaczy Zebo, możesz sobie teraz mówić, że prank, ale pewnie nagrodę byś zgarnął, cwaniaczku.
Tutaj Zebo się poczuł. Z tego co pamiętam, bardzo się bałem, ale chciałem Chciałem się popisać, dobra?
To obejrzyj do końca.
No i patrzcie. Pierwsze! O,
A, ty się na końcu jest
O.
ale super water skill mi wyszedł.
mówione.
Kolejne wam pokażę.
A kiedy on to wrzucił?
No.
Water skill, zebo.
<laughs> Aczkolwiek naprawdę water skill mi wychodzą, w sensie tego nie trenowałem, po prostu na hardkorach wydaje mi się, że często to robiłem, jak się wpadało do fosy, dlatego to może pamiętam, jak to
Ta, wychodzą ci, no, wychodzą ci zebo water skille, no jasne, że tak.
Na KM mu wychodziły też.
robić, nie mam pojęcia, naprawdę.
<laughs> Ta, wychodziły mu, raz na 8.
No tutaj sobie idę do przodu, wiadomo, perełkę za chwilę dopiero rzucimy.
A kiedy on to wrzucił teraz?
Tutaj se rzucę, żeby
Dzisiaj.
Ta,
sprawdzić, wiadomo, prosto szła i nagle w lewo troszeczkę skręca.
dobra.
Ja już podekscytowany, wiem, że już jestem niedaleko, na pewno to nie jest
Nagle w lewo
Ale
w drugim kręgu,
troszeczkę.
ładnie skomentowane.
więc sobie pykam kolejną
No.
Ale że on jest
perełkę, z tego co pamiętam, tutaj
No ale on to off-stream
podekscytowany?
pykłem albo nie? Nie wiem, jakbym
komentuje, czego ty, baranie, nie
No tak.
grał to jeszcze raz, to bym pyknął tutaj
rozumiesz.
No tak, no tak, no przecież naprawdę?
perełkę. O! No i dobrze, że nie
Patrz
No ja
pykłem perełki, no bo tutaj się
i
mówię, że ładnie skomentowane
właśnie
powiedział
off-stream.
wkopywałem.
do automatu. I patrz, 100% do automata mówię, ej automat, weź nie włączaj F3 plus G, bo wyjdzie jeszcze, że to ty, <laughs> czy coś takiego.
Już wiedziałem, że to jest gdzieś tutaj
Weź to zrób jak debil, nie rób triangulacji.
perełkę, tylko czekałem, że wyszła i wyszła w końcu. Mogłem sobie hitboxy w sumie włączyć, to bym widział więcej. Oczywiście na 5 na 5 się wkopuję, to jest wiadome, każdy się wkopuje na 5 na 5, żeby dostać się do startu. Ja nie potrafię mądrze
Zajebisty, ty mi mówisz, że to jest zajebisty prank? Nie! Nie wytrzymam zaraz, nie wytrzymam zaraz. Jak to jest zajebisty prank? Nie, nie.
mówić, w sensie ja tą wiedzę mam w głowie, ale nie potrafię wam tego przekazać do końca, ale staram się
Kto mówi, że jest zajebisty?
Ludzie na czacie,
naprawdę, żebyście
<laughs> Nie potrafi przekazać.
czaisz to? Czaisz to? Czaisz to? Ludzie na czacie mówią, że to jest zajebisty prank. Ty troglodyto ośmioletni. To jest zajebisty prank. To jest zajebisty prank, a nie takie gówno.
wiedzieli, co miałem tutaj w głowie lub dlaczego coś robiłem. No, tutaj na stairsach sobie wbiłem. Pięknie.
Ale szanuję z automata, że próbował udawać pepegę w niektórych momentach.
Tutaj po prostu w sumie niby się liczy te pokoje, ale ja jakoś nie liczę tych pokoi.
Tak, tak, tak. Szacunek dla automata.
W sensie
Nie.
Ja nie liczę jego.
niby od 1 do, nie, od 7 do 9 jakoś tak mają być te portale,
On nie liczy, widzowie.
On na pałę leci i znajduje jakimś cudem.
ale ja po prostu jestem takim zwolennikiem, że sobie chodzę i tak naprawdę wszystko zależy od farta, bo taki Tobiasz na przykład profesjonal, lista, który grał w bingo z nami, to no siedział w takim strongholdzie 20 minut.
Tak.
To też wydaje mi się, że jeżeli chodzi o strongholdy, to bardzo dużo zależy od farta. Tutaj sobie zakoblowałem, żeby zombiaki za mną nie chodziły. Widzę bibliotekę, idę sobie w lewo, no, powinienem się cofać, jak jest biblioteka. Więc trochę też zrypałem, bo ja wiem, że jak jest biblioteka, to powinno się uciekać jak najbardziej. A to się w sumie nauczyłem dopiero później.
Ale wiecie co? Wiesz co, Zebo? Znaczy, wiesz co, automat? Jednej rzeczy mi powie, jedną rzecz stwierdziłem dzięki tobie. Masz rację, shipwrecki to gówno, bo z wioski masz 100% na łóżka i 100% na żarcie, a mi tego zawsze w minecrafcie brakuje. Gram w Village od dzisiaj. Dzięki, automat.
Ale na tych setseedach to jest fajne, bo nie musisz się kopać.
No i jakby tej wiedzy jeszcze nie sfermentowałem, że tak powiem.
Ty możesz wejść do trzeciej minuty nawet na village.
Wróciłem sobie do punktu, o, tutaj sobie zakoblowałem, żebym wiedział, o, tutaj prawie wybuchłem ponownie, tam wiedziałem, że już nie idę, o, ta biblioteczka i się cofasz, cofasz od razu, Zebo. Spierniczaj stamtąd, jak jest biblioteczka.
W sensie, ja strzelam, że Automat specjalnie tutaj odpalił Village Seeda, bo jakby on zrobił to 15 minut na tym, bo jakby automat zrobił to, jakby zrobił to 15 minut na Shipwrecku, to wydaje mi się, że Zebowi na pewno nikt by nie uwierzył w to.
Shipwrecku.
Na pewno, bo automat... Ja jestem przekonany, że automat... Automat, weź! Zrób jakiś challenge, daj sobie 3 dni na sub 10 na tym trybie, proszę cię. Zrób!
To rekord w Polsce, rekord świata musiałby być, to jest bardzo ciężkie.
Proszę. No, sub 10 na FSG, proszę. To jest do zrobienia.
Sub 10 jest...
To jest do zrobienia, to jest do zrobienia, to jest fest do zrobienia, przecież...
Masz to na Oceanie i to musisz wejść w drugiej minucie do 2.30 do Netheru.
No tak, wchodzisz w drugiej no tak, ale to jest do zrobienia, jeżeli ze skillem automata sub 10 jest na luzie do zrobienia. Tym bardziej, że on forbeda robi tak, o, za każdym razem, nawet tam nie ma nigdy pomyłki.
A tu jeszcze masz free blind portal.
No właśnie.
Pięknie. No nic nie ma. Tutaj, Jezus, tutaj było tyle korytarzy. Ja miałem takiego farta, że właśnie tutaj się nagle ten, jak się mówi, no przy portalu od razu się znalazłem.
No, to jest plus, że to jest free blind portal.
Miałem dużego farta, chyba minutę czy 2 minuty, tylko byłem w Strongholdzie, to jest mega mało.
Przy portalu od razu się znalazłem.
Tym bardziej jak na moje umiejętności, aczkolwiek no, ja się nie uważam, że mam jakieś mega duże umiejętności, tak szczerze mówiąc. No tutaj perełki mam, więc mogę sobie zrobić. Oczywiście od razu opsa sobie dam, no troszeczkę za daleko, za blisko perłę rzuciłem, ale to wiadomo.
Oj, trochę za szybko
Ta,
Opsa sobie dam i się
pobudował.
że niby, że Zebo tak szybko bloki stawia w samym jednym momencie.
cofnę, wiecie, jakby w odwrotne miejsce, gdzie opsa dałem.
<laughs> To myślałem,
Że niby Zebo
Tutaj wszystkie
że...
ma...
łóżka przygotowałem, byłem przygotowany na...
Ale zauważyłeś, przygotował sobie tylko 4...
Że niby Zebo...
Ej, ale zauważyłeś, że przygotował na początku tylko 4 łóżka, a po chwili się zorientował, że musi przygotować
<laughs> 4 i musiał...
Patrz, patrz, ale...
więcej. Weź to cofnij na parę sekund.
Czekaj, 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 no.
Znalazłem. Miałem dużego farta, chyba minutę czy 2 minuty, tylko byłem w Strongholdzie, to jest mega mało. Tym bardziej jak na moje umiejętności, aczkolwiek no, ja się nie uważam,
Zakład, że forbeda jebnie? Zakład? Albo specjalnie będzie szukował, żeby nie zrobić forbeda?
że mam jakieś mega duże umiejętności, tak szczerze mówiąc.
Ale nie, spójrz na momenty, jak on łóżka przygotowuje na pasek.
No tutaj perełki mam, więc mogę sobie zrobić.
I patrz, teraz się podsadza.
Oczywiście od razu opsa sobie dam, no troszeczkę za daleko, za blisko perłę rzuciłem, ale to wiadomo.
Też. O.
I patrz to teraz.
Opsa sobie dam i się cofnę, wiecie, jakby w odwrotne miejsce, gdzie
Przygotował 4 i się
Taka przerwa.
opsa dałem. Tutaj wszystkie łóżka przygotowałem.
zastanawiał, czy dawać kolejne.
Byłem przygotowany na 9 łóżek, bo wiem, że w praktyce stres mnie zjada i po prostu nie potrafię łóżek zrobić. No ale się zdziwiłem troszeczkę.
Kosze powoli, przecież
Patrz,
Tutaj oczywiście idziesz,
automat
udaje, udaje,
jak mówiłem, na odwrotną,
sekundę stawia te obsydian.
udaje, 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 udaje
patrzysz, co smok robi i ten
Automat
teraz.
smok był piękny.
sekundę daje tego
Biedny
On był idealny.
obsa.
automat.
Zawsze mnie trolują smoki, przynajmniej w praktyce, ale tu mnie nie strollowały.
Patrz.
No tutaj wiadomo, perełkę się rzuca
Tak,
O nie.
wyżej, żeby smok miał, no tutaj umarłem znów, żeby smok miał szybciej szedł.
no na pewno Zebowi by się to udało, na 100%.
To jest manipulowanie RNG, coś takiego i widzę, że smok za chwilę będzie schodził i schodzi, i schodzi.
O.
Patrzcie to, jak szybko on w 20 minut smok zaczyna schodzić.
Pa, forbet czy czołg?
No i pyk, główka, patrzcie, główka jak idealnie. Kurde, to zrypałem troszeczkę.
Nie, nie, dobra.
Ta, zrypał, no zrypał.
Główka i by było na 4 łóżka, gdybym nie
Five bed, five bed.
Aj, five beda zrobił, kurde, na 4 się nie udało, ale było blisko.
zrypał tego jednego.
To wcale nie tak, że specjalnie walnął jednego tylko po to, żeby nie było, że forbet.
Idealnie, idealnie. Ja tu się tak cieszyłem i ja dalej widzę, że smok za chwilę będzie schodził.
A to było takie proste, tak szybko odkryć, że to jest prank.
I schodzi, i schodzi.
Bo u ciebie Nexe to nie było łatwe wtedy.
Patrzcie to, jak szybko on w 20 minut smok zaczyna schodzić. No i pyk. Główka.
W 20 minut?
Patrzcie. Główka jak idealnie. Kurde, to sypałem troszeczkę. Główka i by było na 4
Tak powiedział? 20 minut?
No.
łóżka, gdybym nie sypał tego jednego. Idealnie, idealnie. Ja tu się tak cieszyłem i ja dalej się cieszę, tylko boję się, że po prostu... Bo oglądając tego rana wiem, że łatwo jest mnie pobić. No i co? No i skończone. 15 minut, 44 sekundy, 30 milisekund.
Ja zaraz wracam, jak chcesz.
Nie wiem, widzowie. Ja wiedziałem, że jestem dobry i wiecie, jak ja się śmiałem, haha, jestem dobry, to ja serio sądzę, że jestem dobry w Minecrafta w miarę. I see a player you mean. Tutaj Zebo Gaming, tak, to jestem ja, witam bardzo, przeszedłem Minecrafta. Widzowie,
Słuchaj, do... Kurde, trochę... Dobra.